Siemano, z tej strony Tadashi, dzisiaj sobie zagramy w Pokemon Violet na Nintendo Switch i w dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie... To jest dziwne, bo w tamtym odcinku oni nam kazali iść do tej ognistej, a teraz? To nam każą iść... No dobra, to idźmy sobie tu, bo mamy ognistego naszego Seller Edge'a <clears throat> i w sumie to jego będzie łatwo pokonać. Tylko gdzie on jest? Bo nie zaznaczyli tam. Gdzie? Tu, dobra. To w sumie blisko. <coughs> Dobra. Lecimy. No i myślę, że będzie łatwo sobie go pokonać, bo to jednak no, trawiasty, ognisty, łatwy myślę, że będzie. <clears throat> I w dzisiejszym odcinku właśnie sobie pokonamy tego ziomka. I myślę, że... Ej, bo to nie jest chyba jednak ten ziomek. To chyba nie jest jednak. No dobra, no to nie robimy jednak tego <clears throat> ziomka. O kurde. Chyba trochę <clears throat> zhakowałem grę. Bo ja chyba nie powinienem tu wejść.
Nie, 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 dobra, nie, nie, nie chcę się z nimi chyba bić. Chyba że ja mam tu iść, nie wiem. Tak się robiło. No dobra, aha, czyli ja mam iść do tej chyba ognistej. To idziemy do tej pani ognistej. Nasz ten się sprawdzi fenomenalnie. No, Jezus, panie, Mijadą? Mijadą, nie? Dobra, <clears throat> nie no. Mijadą, dobra, to jest jeszcze wejście. Ja mam tam iść? Okojko, łapiemy.
Oj, kolei oznacz się. Może bym w następnym odcinku zrobił tego. Jak się nazywa? W następnym odcinku jakaś odznaka, bo nie możemy trenować Pokemonów powyżej 30 któregoś tam levela. Nie możemy go uderzyć. <clears throat> No dawaj, złap się. Jeszcze złapiemy sobie tamte Pokemonki do Dexu, bo wiem, że... No oj, kojo! Nie chcę cię zniszczyć tutaj na jednego hita. <coughs> Przepraszam. No złap się weźcie. Siedzi, nareszcie. Zanim go złapaliśmy, to... Dobra, podekspiliśmy. Wpis do Dexu.
Nie przeczytałem. Dobra, to później przeczytam. Dobra. Złapmy sobie ciebie, Kitty. Chyba że ja cię mam już w tekście, nie wiem. Ale ja cię chyba nie mam.
Dobra, złapał się. Tak, <clears throat> jego wpis do Pokédexu brzmi następująco.
<clears throat> Samice są bardziej wybredne niż samce. Jeśli inne stworzenie zabrudzi skrzydła samicy Rookidee, będzie dziobać sprawcę nieubłaganie <clears throat> w płonący, w jakby, że jak jest bardzo, jak bardzo wściekle, o, tak jakby. Nie chcemy go nazywać. Nie, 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 nie chcemy cię. <clears throat> No, no, no. Dobra. I tutaj mamy iść. O, już tutaj nas krzyczą. O, już ten jest ten typek.
Clive. Dobra. Cyk. Jak dołączyłeś? Dobra.
Jak rozwiązać tę sytuację z teamem Gwiazda i co jest przyczyną dziwnego zachowania jego członków? Jaką sytuację? No nie będzie tam czytał, nic ciekawego pewnie on tu nie mówi. I tak. <clears throat> No. I w dzisiejszym odcinku sobie myślę, że pokonamy to. Będziemy mogli zrobić więcej TM-ek. I w następnym sobie myślę, że pójdziemy zrobić tego, jakiegoś lidera. <clears throat> No. No i jak zrobimy sobie tego, to będziemy mieli Ultra Ball pewnie już do dyspozycji. I Pokemony na wyższych levelach będą nam się słuchać i będziemy mogli je spotkać, to może źle powiedziałem, złapać, o.
Tak, słyszymy cię, Cassiopeia. Uważaj. Kolejny raz on, uważaj. Czyli tutaj ten Cassiopeia jest... Czy ktoś z tobą jest i widzę, że ten... Ciekawe, kim jest ta Cassiopeia. Zobaczymy. Dobra, idziemy się klepać. Revive'a mam, to ja może sobie uleczę. Ile leczy? 20? 20 starczy. No nie starczy, ale te 4 HP <clears throat> to tam... Chyba klepa Minecraft. Że tak powiem. Nie możesz tu być. To jest siedziba tego. Nie, nie cofnę się. Nie wyjdę stąd. <clears throat> Czyli będziemy się z nim bić. Mówi, że zastosuje jakiś tam defense. No i Tadashi kontra Team Gwiazda po raz... Nie wiem, który. O Boże, ale to będzie easy. No i ja go pewnie położę na hita, bo... No właśnie. Bo to jest ognisty. Ognisty. Muszę sobie kupić taką tabelę z super, super jakby efektywnościami. I wtedy będę widział, jaki typ jest na jaki typ. O, dużo pieniędzy nawet dostaliśmy. Za 1300 za pokonanie jakiegoś takiego ziomka, <clears throat> który miał tylko jakiegoś tam słabego Pokemonka, którego zrobiliśmy na jednego hita, nie? Jak oni w ogóle to robią? Jakieś dziwne w ogóle <laughs> ruchy rękami. Hej, Tadashi! O, znowu on. Elvis Presley. To jest Fire. Mhm. Pewnie... A co to było? O! Charcadet. Carlos? Charcadet, no ja wiem. Ten Charcadet... Aha. Ciekawe, <clears throat> ciekawe bardzo, że jakiś Charcadet przyszedł i coś tam... Jakiś Carlos go nazwał. Znowu Cassiopeia? Nie, ten ta.
No, że pokonaliśmy tego stare Grunta. Że no to Mela musimy Melę pokonać. Są dobrzy i są dobrzy po prostu. Ale to w ostatnim jakby odcinku nam pokazało, że no jakby, że mamy iść do tego ognistego, a teraz chyba gdzieś indziej było. Nie wiem, czy mi... Chyba, że mi się przewidziało coś. A ciekawe, czy tu będzie teraz inne zadanie? O, jest mój... Some kid, jakiś dzieciak weszedł na teren naszego tutaj, naszej, nie wiem jak to, no, naszego miejsca, o, może tak powiem. Dobra, oni tam już są, to kole jakieś, tu Leo, ty masz tu, ty masz tu Gardevoir, tu masz ty, tu masz ty. Ej, teraz te zadania są strasznie łatwe. Nasza Gardevoir tutaj. Jest nowa ewolucja w tej części Gardevoir. I ja chcę ją zrobić, ale ja nie wiem jak totalnie. Więc jak wiecie, proszę mi napiszcie w komentarzach, to ja na pewno ją zrobię. Bo na razie to ja po prostu nie wiem, jak ją zrobić. A strasznie bym chciał się dowiedzieć. Ej, mogę się bić z tym Pokemonem? Nie mogę. O, tu są jakieś... Dawaj mój. Czyby to koniec? Nie, chyba. Jeszcze jeden. A, nie, 31. O, nice. Najsik. O, teraz będziemy się bić pewnie z tą Melą. No nie, no właśnie. Ona też ma ten samochód. Ja zrobię sobie teraz, od razu teraz ta leasing. I myślę, że każdy Pokemon poleci na hita. Wow. Nieźle. Fire Crave. Mela. No. Dobra, mamy się przygotować na klęskę, ale to raczej ona się przygotuje na klęskę. Zobaczymy, jakie ma levely Pokemonów. Levele, nie levely. Levele. Pokemonów. Ale ładnie to nawet wygląda. Torkoal.
Który? Teraz idziesz na dno. No, zobaczymy. Już ma jako... O, ej! To nie będzie takie łatwe, bo oni mają duże levele. Ale zobaczymy, jak się sobie poradzi mój starter. Ciekawe, czy to wygramy. Fajnie by było. Aqua Steps. Mamy szybciej, szybciej jesteśmy. Na hita? Nie na hita? No, to będzie ciężkie. Tylko popiół zostanie. Ej, ale to będzie ciężkie. To nie będzie takie proste, jak ja myślałem. No zobaczymy. Myślałem, że serio, że go położy na hita. Ale no, zdziwiłem się, zdziwiłem się. Dobra. Co tam dalej? Rewarum. To jest ten samochód. Już z tym samochodem? No to jest chyba jakiś żarcik. Teraz to już jest jakiś totalny żarcik. Chwila. 80. Fizyczne. Nie fizyczne. Dobra, dajmy to. Scratch. Nie, nie działa na mnie. Nie, uniknąłem, dobra. 26 level ma ten Rewarum, czy jak się nazywa ten Pokemonik. 3 hity i jest po nim. Speed też sobie zwiększył, czyli on to jest tak samo szybki. Catch. Ile mi zabierze? A, to obniża mi defensywę, dobra. No to już wygramy to raczej z tą melą. Nice. On też sobie zwiększa speeda? No właśnie. Użyjmy Air Slasha. No i po nim. Szczerze myślałem, że będzie trudniej. Ej, a takiego Pokemona można mieć na serię? Jeśli tak, to nieźle.
A jeśli nie, to ciekawe bardzo. A, przepraszam, miałem czytać. Już czytam.
Bycie niegrzecznym i mówienie podłych rzeczy to dosłownie cała twoja sprawa. To nieprawda, Ortie. Dziewczyny z akademii zawsze były zazdrosne o to, jaka jest urocza Meli. Ona po prostu się... Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Zazdroszczę, jaka słodka jest Meli. Ona po prostu zachowuje się gburowato, żeby przestali się czepiać. Chociaż chyba nie mylisz się mówiąc, że ludzie znają ją z tego gburowatego nastawienia. Co? Daj spokój, nie ty też. Nie ten. Nie. No, nie wiem, jak to przeczytać. Może to tak zostawimy, ludzie. Już prawie czas na wielkie wydarzenia. Tak, operacja Gwiazda się jakby zaczęła. A wielki szef, jaki jest ich plan? Skontaktowali się już ze wszystkimi prześladowcami i poprosili ich, aby udali się na boisko szkolne. W końcu nadszedł czas. Człowieku, jestem bardzo podekscytowany, dreszcz mnie rozpala. Spaliłam wszystko, co miałam i teraz Co? <laughs> Zwymiotowałem. Chyba na tym się to kończy. Ten Quaquaval naprawdę nam jakby popalił. Pokonanie mnie w bitwie to wielka sprawa, więc weź tą odznakę gwiazdy i bądź z siebie dumny. Nice. Ja jestem ciekaw, czy ja mogę offline church, czy ja mogę jakby patrzeć na te moje zdjęcia właśnie z tymi liderami, na przykład z tym wodnym, z kim ja jeszcze tam robaczym, bo chyba tylko dwa gymy zrobiłem i jeden tytan i dwa te. No. Więc a, to jest ten jej Charcadet.
Chciał cię odwiedzić. O, chyba jest na niego zła. Fufum. Carlos? Chcesz wrócić? No. Naprawdę, tak szczerze? Fajna gierka. Jak chcecie sobie, macie Nintendo Switcha i na przykład się zastanawiacie, jaką sobie grę kupić i chcecie jakieś Pokemony, to ja w sumie może nie grałem jakby w tamte wersje, ale w to mi się naprawdę przyjemnie gra. Jest ładna grafika nawet. Może jest taka rysunkowa, ale z tego, co ja tam widziałem, to Pokemon Arceus też bardzo ładnie wygląda. Ona nie jest właśnie taka rysunkowa i no fajna jest tam. Hisui region. No i po prostu no fajna jest gra. Jak chcecie sobie kupić, to albo Legends Arceus, albo właśnie Pokémon Scarlet lub Violet, co wam bardziej odpowiada. Violet to jest właśnie taka przyszłość, a Scarlet jest jakby w przeszłości, nie? Ta Cassiopeia, ten Cassiopeia, nie wiem, kim on jest, ale mi trochę śmierdzi, wam powiem. Bo on na przykład jak zabiliśmy tamtego z ziomka, jakby pokonaliśmy jego Pokemony, to on i jakby wspominał jego mi imię i tutaj tak samo, że o, Mela, o, what the heck, co do, ej, przestań, pomocy, pomocy, Pokemon mnie napastuje, no, o i zasnął. Nie wiem, co to jest, mogę powiedzieć. I powiedziałem, że to jest... On jest niesamowity. Pokémon Materials. Kim może być Cassiopeia? Tak się zastanawiam. No ja nie wiem. Ale pewnie jak się pokonamy wszystkich liderów tego teamu Gwiazda, to się mam nadzieję, że dowiemy, a nie, że w jakimś... Jest dodatek do tej gry. I w sumie to... Nie wiem, czy będę go ogrywał. Może, nie wiem, bo ja wiem, że ta gra w ogóle dawno wyszła, z rok temu już, a ja dopiero teraz ją nagrywam. I ma być drugi dodatek, a jak nie zagrałem w pierwszy dodatek, to, nie, to ten drugi dodatek trochę będzie Będzie bez sensu. Jakie to są Pokemoniki? Jeszcze dopiero 20 minut, to jak się zmontuje, to będzie jeszcze ten. To możemy sobie jeszcze pochodzić i porobić jakieś gymy. Znaczy gymu raczej już nie będziemy robić. Możemy sobie połapać jakieś pokemoniki do deksu. Chcę poszukać i zobaczymy, czy mamy... Nie mamy jakby czegoś... O, to jest to, co chyba ewoluuje w tamtą wielką tą. On jest chyba ognisty? Tak, chyba tak. Dobra, trzeba zmienić Pokemona, bo on już, ten mój starter jest tak wykokszony, że no, trzeba by dać, nie wiem kogo. Chciałabym chyba, jednak wyrzucę kogoś jakby, zobaczmy na mój team w ogóle, nie to, ja zawsze się mylę. Mój team. Te Pokemony bym w ogóle wyrzucił, bo one nie są z tej gry, ale nie wiem kogo za to dać, co ja mam w plecaku. Nie to. W boksach. No Youngest, nie, nie. Jakieś takie Pokemon. Ma nową ewolucję Dunsparce. Dajcie mi chwilę, ja zobaczę, jak ewoluować właśnie... Ewoluować Gardevoir. Już wiem, jak zdobyć tą nową Gardevoir. Trzeba iść tu. I tam jest właśnie spawn ich, ale ona jest rzadka. Growlithe nie. Jest ona rzadka niby. No ale można ją tam spotkać, więc na razie nie będziemy mieli tej nowej Gardevoir. Ale może kiedyś uda się ją złapać.
Ja nie chcę.
Bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w sobotę. I nie zapomnijcie o subiku, lajku i komentarzu, czy podoba wam się ta seria, czy może chcecie coś innego, na przykład jakiś Valorant, coś w tym stylu. Piszcie, ja jestem otwarty na wasze propozycje. Dziękuję za każdy komentarz, za każdego lajka, za każdą subskrypcję. Jestem wam bardzo za to bardzo wdzięczny. To was to nic nie kosztuje, a mi to bardzo pomaga. I co? Do zobaczenia w sobotę. Pa, pa!